Jesteśmy tydzień po wyborach parlamentarnych. piętnastego października, dokładnie tydzień temu, Polacy dokonali jednego z ważniejszych wyborów, który będzie mm, miał ogromne konsekwencje na najbliższe cztery lata. I tak naprawdę póki co niewiele wiemy mm, na temat tego, co nas czeka, poza tym, że Prawo i Sprawiedliwość nie ma zdolności do utworzenia samodzielnego rządu, nie ma również żadnych zdolności do utworzenia koalicji, ale o tym za chwilę, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość nie ma takiej zdolności. No a z drugiej strony mamy opozycję, totalną opozycję składającą się z Koalicji Obywatelskiej, Trzeciej Drogi i Lewicy. No i teoretycznie ta totalna opozycja mogłaby utworzyć rząd, ale to też nie jest tak oczywiste, no bo już teraz wychodzą pierwsze zgrzyty między ugrupowaniami, które mają tworzyć w przyszłości, już niedługo w zasadzie, za parę dni, może za kilka tygodni, rząd Polski, bo o ile to, co jest dla Lewicy numerem jeden w ich hierarchii postulatów, czyli aborcja na życzenie jako forma antykoncepcji, dla P S L-u już niekoniecznie jest tak dobrym rozwiązaniem, no bo jeżeli P S L zagłosuje za liberalizacją prawa aborcyjnego, może stracić konserwatywny elektorat, który przejdzie na stronę Konfederacji czy na przykład Prawa i Sprawiedliwości, a to z kolei będzie skutkowało tym, że P S L w najbliższych wyborach po prostu zniknie z politycznej mapy Polski. Czekają nas czasy ciekawe, ale też czekają nas czasy cholernie trudne. I teraz zwracam się szczególnie do tych, którzy głosowali na Trzecią Drogę, na P J J czy inne Prawo i Sprawiedliwość. Um, no, sami tego chcieliście. I ktoś wreszcie musiał wam to powiedzieć. Jeżeli dla was gorszym w skutkach mających wpływ na wasze codzienne życie były wypowiedzi Korwina i dlatego zdecydowaliście się między innymi, że nie zagłosujecie na Konfederację, niż politycy, którzy na przykład już u władzy kiedyś byli, ale z jakiegoś powodu tą władzę stracili. Przypomnijcie sobie, dlaczego takie partie jak Polskie Stronnictwo Ludowe no, zostało y, pognane w dwa tysiące piętnastym roku. Jeżeli woleliście głosować na opcje polityczne skrajnie prounijne, które będą akceptowały dosłownie wszystko, co płynie z Unii Europejskiej, żeby tylko dostać pieniądze chociażby z K P O, żeby część tych pieniędzy przeznaczyć na jakieś realizacje swoich obietnic, a część po prostu, po prostu rozkraść, zgarnąć dla siebie.
<sighs> No to brawo, brawo. Podobno chcącemu nie dzieje się krzywda. Będziecie mieli do woli na przykład imigrantów, ale takich najlepszych, prosto z Lampedusy. Po prostu sami inżynierzy, specjaliści, kadra naukowa, creme de la creme prosto z Afryki i z Bliskiego Wschodu. Będziecie mieli wszystkie możliwe zakazy czegoś, co jeszcze ułatwia nam życie i zakaz aut spalinowych to będzie pikuś przy najnowszych pomysłach Unii Europejskiej. Będziecie mieli ograniczanie produkcji, będziecie mieli szantaż ze strony Unii Europejskiej, jeśli chodzi o finanse. Będziecie mieli patologiczną ideologię w szkołach, będziecie mieli program Zero Veto Plus. I wiem, że PiS robiłoby dokładnie to samo. Ale to tylko dowodzi temu, że oni się kompletnie od siebie nie różnią, a wy dalej ich wybieracie. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie z kształtowaniem się rządu w Polsce. Póki co Prawo i Sprawiedliwość, które pewnie otrzyma od prezydenta misję tworzenia rządu, uśmiecha się do Polskiego Stronnictwa Ludowego. Pewne gesty też są wykonywane w kierunku Konfederacji. Na przykład nagle okazuje się, że w telewizji publicznej Konfederacja z powodzeniem może istnieć i może udzielać komentarzy, co jest pewnie dosyć dużym szokiem, no, zarówno dla nas, osób zapraszanych do telewizji publicznej, ale również dla wyborców Prawa i Sprawiedliwości, no bo okazało się, że w Polsce jest jeszcze jakaś jedna opcja polityczna, o której być może nie do końca mieli dotychczas pojęcie. Warto pamiętać o tym, albo w ogóle zdawać sobie sprawę z tego, że Prawo i Sprawiedliwość zastawiło mnóstwo pułapek na tą opcję polityczną, która przejmie teraz władzę po rządach Zjednoczonej Prawicy. Już od końca sierpnia mniej więcej mówiłam, że jedną z takich pułapek jest to, co wyprawia Orlen z cenami paliwa. Prezes Daniel Obajtek doprowadził do takiej sytuacji, że Orlen podawał czy utrzymywał sztucznie zaniżoną cenę bazową paliwa w hurcie. Cena bazowa paliwa w hurcie to jest coś takiego, co Orlen podaje do wiadomości dystrybutorom kilka razy w tygodniu i w zależności od tego, jak ta cena się kształtuje, dystrybutorzy no, mają tutaj pole manewru, jeśli chodzi o kształtowanie cen paliwa właśnie w hurcie, czy chociażby w detalu na stacjach, na stacjach benzynowych. Mówiłam o tym niejednokrotnie, że to wywoła kryzys paliwowy, no bo po pierwsze do Polski nie opłaca się sprowadzać paliwa, bo w Unii Europejskiej jest ono dużo droższe, no a po drugie dochodzi do sytuacji, gdzie tego paliwa zaczęło w pewnym momencie brakować, szczególnie kiedy byliśmy właśnie jeszcze w okresie żniw, zbiorów i zapotrzebowanie chociażby wśród rolników na paliwo było, było ogromne. Ich kontrakty nie były realizowane, zgłaszało się do mnie mnóstwo rolników. Orlen po prostu ściemniał, że realizuje wszystkie te kontrakty, a to było nieprawdą. No, wystarczyło posłuchać te, tego, co mówią, co mówią rolnicy czy hurtownicy zaopatrujący się w duże, w duże naprawdę ilości paliwa. Ale do czego zmierzam? W tym momencie mamy sztucznie zaniżoną cenę paliwa, tak jak już powiedziałam. I teraz wyobraźcie sobie sytuację, gdzie do władzy dochodzi opozycja. Co byście zrobili na miejscu Prawa i Sprawiedliwości? Co byście zrobili na miejscu prezesa Orlenu? Uwolnilibyście cenę bazową paliwa w hurcie. Sprawilibyście, że ta cena nagle zaczęłaby być rynkowa. Przecież kiedy spojrzymy sobie na cenę paliwa w całej Unii Europejskiej, ta cena jest spokojnie o złotówkę, złoty pięćdziesiąt, złoty osiemdziesiąt, gdzieniegdzie nawet więcej e, wyższa. I tak powinna wyglądać cena paliwa w Polsce. To nie jest tak, że ja chcę, żeby Polacy płacili dużo za paliwo. Nie, ja chcę, żeby Polacy płacili za paliwo tyle, i ile wychodzi mniej więcej cena rynkowa, bo kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku cena paliwa powinna się obniżać, no to prezes Obajtek trzymał cenę bardzo, bardzo wysoko, marżami zgarniając no, bardzo duże środki finansowe do spółki, do spółki Orlen, właśnie chociażby po to, żeby teraz na czas wyborów tą cenę paliwa trzymać bardzo nisko, żeby Polacy mogli mieć stworzony obraz, że Prawo i Sprawiedliwość dzięki temu, że jest u władzy, no to działa tak, że paliwo jest w Polsce tańsze, a przecież w całej Unii Europejskiej paliwo jest droższe, tylko dzięki PiSowi to paliwo jest tanie. Zobaczcie, jakie to jest ogromne narzędzie polityczne do tego, by wpuścić kolejne rządy w niezłe maliny. Przecież pierwszego stycznia dwudziestego czwartego roku kończy się zerowy V A T na żywność. Jakie będą tego konsekwencje? Obajtek uwalnia cenę bazową paliwa w hurcie, cena paliwa idzie w górę, inflacja rośnie. Zerowy V A T na żywność kończy się, ceny żywności idą w górę, inflacja rośnie. Rozumiecie, o co chodzi? Zobaczcie, jak sprytnie Prawo i Sprawiedliwość e, nauczyło się zarządzać pewnym kryzysem, czy wywoływać krytyczne sytuacje, no bo teraz przecież mamy sytuację taką, że opozycja nagle zorientowała się, że w budżecie nie ma pieniędzy na realizację ich obietnic wyborczych. Przecież trąbiliśmy o tym od początku, że budżet nie jest z gumy, że wydatki budżetowe obecnie są tak duże, że trzeba przede wszystkim zacząć ciąć wydatki, a nie dokładać kolejne. Punktowaliśmy niejednokrotnie polityków opozycji, ścierając się z nimi w debatach, że jak oni chcą zrównoważyć budżet, jeżeli z jednej strony gwarantują jeszcze większe wydatki, bo przecież prześcigali się z PiS-em na socjal, a z drugiej strony nie chcą ciąć wydatków budżetu państwa. No to nie było szans, żeby to się, żeby to się wszystko spięło. I nagle wielka opozycja, wielkie zdziwko, bo, bo ola Boga, nie ma pieniędzy w budżecie.
I wyście takich polityków wybrali. I dzień jak co dzień, dzień po dniu, tak się dzieje życia cud. Jedni grają na to, żeby w Polsce był kryzys, żeby pokazać, że opozycja jak doszła do władzy, to nie jest w stanie sobie absolutnie z niczym poradzić, a to my, PiS, jak rządziliśmy, to było tanio i paliwo było tanie i inflacja została zatrzymana. A opozycja co zrobi? No pierwsze co, to poleci do Unii Europejskiej po to, żeby pozyskać środki z Krajowego Planu Odbudowy. I jest, jestem pewna, że będą w stanie zrobić wszystko. Zrealizować każdy najdurniejszy kamień milowy, każdy najdurniejszy pomysł Unii Europejskiej po to, żeby otrzymać te miliardy z Unii Europejskiej, żeby zasypać dziurę budżetową, o której mówiliśmy, uprzedzaliśmy. I wiecie, co jest najgorsze? Ci politycy nie doprowadzą do tego, że ta dziura budżetowa się zmniejszy, że cokolwiek w państwie zostanie zreformowane. Nie! Oni położą na tym łapę. I stan finansów państwa będzie dalej tragiczny, tak jak jest, bo im nie chodzi o to, żeby cokolwiek zreformować. Im chodzi o to, żeby na państwowych pieniądzach położyć swoją łapę, część zgarnąć dla siebie, a resztki sypnąć swoim wyborcom jako gest po prostu łaski, że ich wybraliście i oto oni są u władzy i oni teraz wam dadzą. Po prostu ręce opadają. Ręce opadają. Ja osobiście e, podziwiam tych, którzy jakby nie są w stanie połączyć pewnych kropek e, i nie zastanawia ich to, dlaczego po wyborach w Polsce, dosłownie nie wiem, szesnastego października, siedemnastego października w Niemczech strzelały korki i sam Manfred Weber, e, przewodniczący Europejskiej Partii Ludowej, czyli następca Donalda Tuska na tym stanowisku, powiedział, że Polska wróciła licząc na dobrą i otwartą współpracę. Ja Wam powiem tak, ja osobiście boję się tych rządów. Bardzo nie chciałabym, żeby w naszym kraju były dzielnice, do których boją się wejść służby państwowe, tak jak policja czy, czy, czy pogotowie. Dla mnie to jest po prostu coś, coś niewyobrażalnego. Nie chcę, żeby w moim kraju były dzielnice, gdzie jest brud, smród, szczury, złodziejstwo, gwałty i wszystko po prostu to, co najgorsze. Nie chcę tego. A przez to, że będzie rządziła taka opcja polityczna, jest wysoce prawdopodobne, że w Polsce takie dzielnice prędzej czy później powstaną. Żeby była jasność, ja nie jestem i nigdy nie byłam jakąś zwolenniczką rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale myślę, że wypada troszeczkę podsumować błędy, które popełniło Prawo i Sprawiedliwość, bo jak czytam różnego rodzaju analizy, artykuły wywodzące się ze środowiska PiSu, to mam wrażenie, że oni mają ogromny problem z takim krytycznym podejściem do własnego działania, do własnej kampanii I do skutków tego działania. Oni nie wiedzą, dlaczego przegrali wybory. No jeżeli prezes Jarosław Kaczyński na zjeździe klubów Gazety Polskiej mówi, że PiS przegrało wybory, bo na przykład no, bardzo duża wolność słowa była w Polsce i ludzie mogli manifestować różnego rodzaju rzeczy, no albo użył takiego, takiego dosyć dziwnego stwierdzenia, że udało się stworzyć jakąś urojoną rzeczywistość. No, rozumiem, że mówiąc o urojonej rzeczywistości, prezes Jarosław Kaczyński mówił o środowisku, w którym topiło się jego własne ugrupowanie i ludzie skupieni wokół Prawa, Prawa i Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość przegrało dlatego, że zamknęło się w swojej bezkrytycznej bańce, którą bańkę to jeszcze podsycały tłuste koty z telewizji publicznej, tworząc właśnie tą urojoną, um, alternatywną rzeczywistość nie tylko dla polityków PiSu, ale także dla wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście to nie było tak, że w telewizji publicznej nie było absolutnie żadnych głosów krytycznych w stronę rządu. Były krytyczne partie polityczne zapraszane do studia T V P, ale była to krytyka bardzo ściśle kontrolowana przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, bo była to krytyka, którą potem łatwo można było przytrzasnąć taką toporną propagandą rządową. I Konfederacja w ogóle była jakby poza tą bańką medialną. Zwróćcie uwagę, kochani, na jedną bardzo ważną rzecz. Mi udało się na to zwrócić uwagę w trakcie debaty w T V N z kobietami, kiedy ja byłam atakowana o wypowiedzi Korwina, o jego różne wypowiedzi. W zasadzie każda ze stron, która zadawała mi pytanie, atakowała mnie o jakąś wypowiedź Korwina. Wiem, że ich było tyle, że jest co wyciągać. Tylko ja jakby odbijając piłeczkę, uderzałam w tony, czy, czy pokazywałam wypowiedzi, czy działania liderów innych partii, jak na przykład Koalicja Obywatelska, gdzie, kiedy Donald Tusk powiedział, że bił swojego syna pasem, czy właśnie chociażby Lewica, gdzie wytknęłam, że Robert Biedroń został posądzony przez własną matkę o znęcanie się nad nią fizyczne i psychiczne. Co prawda ona wycofała potem, potem zarzuty, no ale też wypadałoby dowiedzieć się, dlaczego je wycofała, dlaczego nagle się stało, że kobieta, która oskarża swojego syna o znęcanie się psychiczne i fizyczne, już nagle go nie oskarża. To też jest bardzo, bardzo podejrzana kwestia. I wiecie, dlaczego o tym mówię? Żebyście zwrócili uwagę na pewien mechanizm. I ja tu nikogo nie bronię. I nie bronię Korwina i jego wypowiedzi, absolutnie. Ale tylko wypowiedzi Janusza Korwin-Mikkego były nagminnie grzane po prostu całą dobę we wszystkich możliwych mediach.
Kiedy ja mówiłam o e, fakapach Lewicy czy Platformy Obywatelskiej, to było przemilczane. Nikt absolutnie nie podejmował tematu, nikt tego nie komentował, nikt do tego nie wracał. A wypowiedzi Korwina, i to jeszcze sprzed wielu, wielu lat, były wałkowane non-stop. Jeżeli udało nam się odbić jedną jego wypowiedź i jakoś uargumentować, to za chwilę wyskakiwali z kolejną wypowiedzią. A kiedy my porównywaliśmy, że przecież wy też macie swoich Korwinów w swoich ugrupowaniach, tak jak powiedziałam, my mamy oryginał, a Korwinem Lewicy jest Anna Maria Żukowska. To była cisza. I to jest genialna sztuczka socjotechniczna, e, która miała polegać na tym, że my nie mogliśmy prezentować naszego programu, nie mogliśmy przekonywać do nas e, naszych wyborców czy wyborców po prawej stronie sceny politycznej, bo byliśmy cały czas zajęci tłumaczeniem się z różnych wypowiedzi, na przykład Korwina. Socjotechnicznie mistrzostwo. Wyborczo, e, społecznie, e, no bardzo przykra zagrywka, bo, bo ludzie, no raz, że dali się złapać na pewne rzeczy, a dwa, nie poznali tak naprawdę naszego planu na reformę systemów funkcjonowania państwa. I o to tylko i wyłącznie chodziło, żebyśmy my nie nabrali takiego rozpędu merytorycznego, żebyśmy nie mogli merytorycznie punktować opozycji, tylko żebyśmy musieli się w kółko odnosić do wypowiedzi chociażby Janusza Korwin-Mikke. I to, co zrobiły partie opozycyjne, to wykorzystały to bardzo skrupulatnie. Weźmy sobie chociaż e, e, przykład e, Polskiego Stronnictwa Ludowego, czy ogólnie ugrupowania e, Trzecia Droga. Przecież e, oni, widząc, z czym my musimy się mierzyć e, w kampanii, a z drugiej strony dostrzegając to, że nasze pomysły podobają się społeczeństwu, bo bardzo, e, z bardzo dobrym odzewem spotkał się chociażby pomysł wprowadzenia dobrowolnego zusu dla przedsiębiorców, te ugrupowania opozycyjne przejęły nasze punkty programu, a potem zaczęły się z nich bezczelnie wycofywać, co, co dla mnie, jeżeli komuś się coś obiecuje w kampanii wyborczej, a dwa dni po wyborach już się wycofuje z tego pomysłu, mówiąc, że nie, że to wcale nie tam dobrowolny ZUS, tylko jakieś wakacje od zusu, jak będzie trudna sytuacja w przedsiębiorstwie, no to będzie można z czegoś takiego skorzystać. To jest po prostu polityczne skór... No bo jak inaczej to nazwać? Przecież wyście zostali bez mydła oszukani przez Polskie Stronnictwo Ludowe. To samo z bezpartyjnymi samorządowcami. Co to jest w ogóle za ugrupowanie? No bezpartyjny samorząd- samorządowiec.
Na swoim, na swojej tapecie, na jednym z głównych postulatów ma likwidację podatku dochodowego. To z czego ten samorząd ma się utrzymywać? Bo jakoś nie słyszałam ze strony bezpartyjnych samorządowców alternatywy dla zerowego podatku dochodowego. No fajnie było nam ukraść jeden z pomysłów, wiedząc, że my musimy się w kółko tłumaczyć ze słów Korwina czy innych liderów Konfederacji. Oni sobie wałkowali ten zerowy P I T. To przeszło poniekąd znowu socjotechnicznie za pomocą jakiejś takiej durnej sztuczki na ich, na ich konto. Tylko nikt nie pytał pani Sochańskiej chociażby, no jest pani samorządowcem, to jak pani chce pokryć, jak pani chce pokryć dziurę w budżecie samorządu po likwidacji podatku dochodowego. Nikt czegoś takiego nie robił. Tylko my byliśmy maglowani. Dlaczego? Dlatego, że byliśmy największym zagrożeniem i najbardziej potencjalnym zagrożeniem dla tego układu, w który wpisali się chociażby bezpartyjni e, samorządowcy ze swoją, ze swoją narracją. A wracając jeszcze na sam koniec do Prawa i Sprawiedliwości. Wiecie, co jest najśmieszniejsze w tej partii? Że PiS stworzyło sobie alternatywną rzeczywistość, którą sprzedawało wyborcom dwadzieścia cztery na dobę za pośrednictwem chociażby telewizji publicznej i <laughs> samo, i samo w tą alternatywną rzeczywistość uwierzyło. A to nie świadczy dobrze o polityku. Abstrahując od tego, że polityk powinien być po prostu uczciwy. Nie powinien stosować żadnych sztuczek socjotechnicznych do zmanipulowania społeczeństwem. No ale manipulować społeczeństwo i samemu dawać się na to nabrać? Geniusze. Geniusze. Jak zwykle wszyscy są winni, tylko nie Prawo i Sprawiedliwość. I szczerze, to życzę jak najdłużej takiego sposobu myślenia Prawo i Sprawiedliwości, dlatego że przy takim toku myślenia Konfederacja jak najszybciej odbierze prawicowy elektorat, chociażby właśnie Prawo i Sprawiedliwości. I prawda jest taka, że nie każdy Polak chce trzynastej emerytury, czternastej emerytury, osiemset plus, dekoder plus, korupcja plus, oszustwo plus. Polacy w tej kampanii mówili o tym, że chcą realnej reformy systemu funkcjonowania państwa. No bo jeżeli jakiś model funkcjonow- funkcjonowania państwa nie działa, to jego reforma nie może polegać na tym, że my dosypiemy do tego systemu jeszcze więcej pierdylionów monet, tylko to polega na tym, że ten model funkcjonowania państwa się zmienia. Oczywiście robi się to powoli, bardzo ostrożnie, w oparciu o bardzo szczegółowe analizy gospodarczo-społeczne, żeby wiedzieć, jak rynek reaguje, jak ludzie reagują na proponowane zmiany. No ale nie da się czegoś takiego zrobić, dosypując w kółko pieniędzy do systemów, które są po prostu, po prostu e, niewydolne. I wiecie, co jest w tym wszystkim najgorsze? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że kiedy przychodzi co do czego, to my, Polacy, podatnicy, konsumenci, wyborcy, jesteśmy na ostatnim miejscu, jeśli chodzi o interes polityków. Oni zawsze nachapią się pierwsi, a potem, jak przyjdzie do wyborów, to naobiecują Wam złotych gór. Nie bez powodu mówi się tak, że nikt Wam tyle nie da, ile polityk Wam obieca. I to jest przykre. Kochani, i wiem, że powinnam zacząć od tego, ale akurat na koniec tego, tego materiału bardzo chciałam Wam podziękować, bo słuchajcie, ja po wielu, wielu latach wróciłam do czynnej polityki. Wcześniej byłam dziennikarzem, więc wracając do polityki musiałam całkowicie przestawić swój tok myślenia, swój sposób działania. I dla mnie uzyskać wynik siedem tysięcy osiemset osiemdziesiąt głosów jako debiutantki w tych wyborach i to jeszcze z ostatniego miejsca i to jeszcze w tak małym okręgu, jakim jest okręg siedemnasty, okręg radomski, to jest tak duże wyróżnienie i tak, tak duży sukces, ale on nie mógłby się wydarzyć, gdyby nie wy, gdyby nie pomoc Jarka, gdyby nie pomoc Krzyśka, gdyby nie pomoc Pawła, którzy wsparli mnie i moją kampanię finansowo, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję również innym darczyńcom, których nie wymieniłam akurat z imienia, ale którzy wsparli mnie w tej kampanii. Dziękuję wszystkim, którzy dzwonili do mnie w trakcie kampanii i chcieli mi pomóc rozwieszać moje plakaty, moje banery, rozdawać moje ulotki. Ta pomoc po prostu była tak niesamowita i ona była tak duża i tak budująca i tak napędzająca do dalszego działania. Tak naprawdę, gdyby nie Wy, to ja bym tego nie osiągnęła. I to, co mogę Wam zagwarantować w ramach wdzięczności, to to, że absolutnie nie zmarnuję tego kapitału politycznego. Nie zawiodę Was w swoim dalszym działaniu związanym z polityką i, i nie tylko, bo jeszcze zobaczymy, co przyniesie, co przyniesie przyszłość. Ale jeszcze raz naprawdę bardzo mocno Wam dziękuję. Dziękuję tym, którzy przejeżdżali przez cały kraj, żeby oddać na mnie głos w okręgu numer siedemnaście. Przecież ile osób pisało do mnie, gdzie jest najbliżej komisja wyborcza, czy to od północy mojego okręgu, czy od południa. Naprawdę bardzo serdecznie Wam dziękuję za fatygę, bo tak jak powiedziałam, to tylko mnie jeszcze bardziej motywuje i pokazuje, że warto Warto działać i warto iść w tę stronę, tym bardziej, że tak jak powiedziałam już w tym materialu, materiale, no czasy, czasy idą cholernie trudne i będzie potrzebna bardzo silna reprezentacja osób, które będą wykazywały, wykazywały to, co się dzieje, żebyście mieli realny obraz rzeczywistości, a nie zakrzywiony jakimiś, jakąś polityczną propagandą, czy tak jak to określił sam prezes Jarosław Kaczyński, jakąś urojoną rzeczywistością. Kochani, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, jesteście wielcy. Gdyby nie Wy, nie byłoby mnie, nie byłoby mnie tutaj. Mua!